Dobra, tu jeszcze grzybki pozbieramy. To też pozbieram, skoro już jesteśmy, to po drodze mamy. No, padaj. O, nasionka jeszcze dał. Mahoniu. Mm-hmm. Zbieramy drewno. To też jest nam oczywiście potrzebne. A, i tutaj mamy ten posąg starego mistrza Canoliego. Wciąż poszukuje najsłodszego smaku. No i właśnie my mu damy to. O, oczy mu się zaświeciły na czerwono. I dostajemy kolejną ożywczą kropelkę. Tak, stardrop się to nazywało? Tak, stardrop. Maksymalny poziom energii został zwiększony. Także świetnie. O, i teraz cały czas mu się świecą te oczy. Dobra. I jeszcze sobie pójdziemy w... tutaj na dół. Jak mi się uda trafić. Okej. Dobra, słyszę jakiegoś slajma, ale nie widzę. Nie wiem, gdzie on jest. O. I wylazł. Dobra, oszczędzimy cię. No, jak to się idzie? Halo? Jak stąd wyjść? Już się zestresowałem. Bo się zablokowałem. No dobra, także teraz mamy więcej energii. Mamy kolejną rzecz załatwioną. No i jest fajnie. Nie, dobra, zrzucę tutaj rzeczy, które pozbierałem najpierw. Zostawię w domu kosę i siekierę, bo pójdziemy sobie jeszcze do tej jaskini czaszki dzisiaj.
No może tutaj najpierw weźmy. To zostawimy. Tutaj nic, nie? O, tu się to schowało. Tutaj to, grzybek. Wędkę, wędkę zostawię sobie. Wolę z nią być. <laughs> Konewkę zostawimy. Dobra, zaraz sobie tam pójdziemy. Aha, no oczywiście mi się ta skarlatna esencja schowała znowu. Ale to nic. Tutaj jest jeszcze orzeszek laskowy. Bym go w sumie chciał wziąć. Hmm. Dobra, gdzie ty ukrywasz książki? A, tutaj są. No i mamy sześć książek do przeczytania. Podróż Króla Prerii. Hmm. Wielki hit e, gier wideo. Czy wiedziałeś? Każdy, kto pokona em, podróż Króla Prerii, mm, automatycznie jest, e, bierze udział w, tak, w losowaniu specjalnej nagrody. Czy wiedziałeś, e, że deweloper ogłosił, że mm, główny bohater jest em, inspirowany postacią e, prawdziwą, tak? Prawdziwą postacią, prawdziwym kowbojem z wyspy Prerii na Morzu Klejnotowym. Hmm. Tak, to jest ta gierka, w którą graliśmy kiedyś z Abigail. Ona tylko jeden poziom chciała z nami zagrać, na szczęście, bo dużo poziomów ma ta gra. Można grać to w salonie. Kiedyś możemy pograć. Um, badanie zysków pochodzących z diamentów, coś w tym stylu. Po latach badań w kopalni mm, wierzę, że odkryłem coś na temat występowania, e, częstości występowania diamentów. Moje badanie dotyczyło tylko, mm, tylko tych kamieni, które są rozsiane po kopalni, em, te, które można wydobyć kilofem. Em, minerały pochodzące z innych źródeł wymagają więcej badań. Diamenty wydają się um, formować w kopalni na poziomie pięćdziesiątym lub wyższym. Na poziomie pięćdziesiątym około jeden na pięciu kamieni będzie e, posiadał mm, diament w sobie. Po poziomie pięćdziesiątym Częstotliwość występowania diamentów staje się zwiększać o około zero przecinek zero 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 szesnaście na poziom. Dość rzadki klejnot. M. Jasper. Hmm. Czyli wskazówki odnośnie poszukiwania diamentów. Hmm, tutaj jest e, przewodnik piwowara, powiedzmy. Nie ma to jak warzyć piwo. Bogaty y, zapach drożdży. U, wafting? Nie znam tego słowa. Um, jakieś specjalistyczne może. Y, no dobra. Bogaty zapach rozchodzący się po całej gorzelni, powiedzmy. <laughs> E, kwi- kwiatowe tony mm, świeżo ściętych, świeżo ściętego chmielu mm, na y, zimowe wieczory, ale odchodzę od tematu. Prawdopodobnie jesteś bardziej zainteresowany w praktycznej stronie ważenie, warzelnictwa. Żeby warzyć, potrzebujesz beczki. Zostawiam tobie mm, odkrycie planów na beczkę. Beczki mogą być używane, żeby robić kilka mm, typów produktów. Jeśli włożysz tam warzywa, beczka wyprodukuje sok. Sok zajmuje najmniejszą ilość czasu, żeby się zrobić, się uwarzyć. Jeśli pszenica zostanie umieszczona w beczce, wyprodukuje piwo. Piwo trochę trwa, zanim się uwarzy, ale jest dość cenne. Umieszczając chmiel, wyprodukujesz ukochane piwo jasne. Po umieszczeniu owoców zrobisz wino. Wino jest produkowane najdłużej ze wszystkich, ale wykonane, zrobione z najlepszych owoców jest bardzo dużo warte. Bądź cierpliwy ze swoją beczką. Będziesz wiedział, że już jest gotowa, kiedy przestaje się ruszać. A, i pij z umiarem, albo na pewno będziesz żałował. Tak, my w ogóle nie pijemy, tylko sprzedajemy.
Tajemnice krasnoludów. Kra- krasnoludy nazywają siebie smo, smolu, smoluanu? Co tłumaczymy na ludzie nieba. Dziwna nazwa dla grupy, która żyje głęboko pod ziemią, nieprawdaż? Kolejna tajemnica krasnoludów to ich zaawansowana technologia, którą rzekomo posiadają. Dowody takie jak te doprowadziły mnie do wniosku, dopro, nie, doprowadziły mnie, mimo że mimo tego mm, wyśmiewania ze strony kolegów, żebym zaproponował nową teorię. Wierzę, że krasnoludy są, no rasa krasnoludów jest pozostałością po niegdyś zaawansowanej cywilizacji, której międzyplanetarne pojazdy rozbiły się na naszej planecie dawno temu. Ojej, ile to ma? A. Nie, jednak jedną stronę tylko jeszcze. Mm, proponuję, żeby... E... Hmm? Aha. Sugeruję, że ten mm, statek krasnoludów mm, dowiercił się głęboko pod ziemię i z czasem krasnoludy zaadaptowały się do nowego podziemnego środowiska. Koledzy pytają, dlaczego nie wyszły ponad e, poziom ziemi i nie, ży- nie mieszkają na powierzchni. Może ich stara planeta miała gęstszą atmosferę, która chroniła ich od em, em, gwiezdnego promieniowania i po prostu nie potrafią przetrwać w świetle słonecznym. To by wyjaśniało, dlaczego um, wychodzą jedynie po zmroku, żeby zabrać to, co potrzebują z naszych domów. M. Jasper. Znowu. Um, dobra. Ojej. Najważniejsze um, elementy z książki Joby. Hmm. Z księgi Joby, powiedzmy. Przed czasem... Aha, przed czasem było tylko nieskończone złote światło. Światło nazywało się Joba. Joba chciał więcej. Joba mm, zakręcił złote światło w wir. Joba zakręcał, zakręcał, dopóki dziura nie y, uformowała się w środku wiru. Z tego, z tej dziury wyskoczyło nasiono. Ym, Joba wygładził złote światło, wygładzał, wygładzał, a światło stało się glebą. Do tej gleby, w tej glebie Joba zasadził nasiono. Nasiono wyrosło i obserwujcie. Winorośl wyskoczyła w stronę nieba, kręcąc się i wirując, rzucając e, wijący się <laughs> cień na złotą pustkę. Po jedenastu dniach wina, e, winorośl m, przyniosła owoce. Joba e, ze swoją wielką wiedzą obrał twardą skórkę z owocu i zobaczył, że cały, cały świat w środku. I tak jak się... I oto jak um, świat został powołany do życia. Ojej, trudne. Trudne to było. I jeszcze, o, poradnik małżeński dla farmerów. Zanim poprosisz kogoś, by, by cię poślubił, będziesz musiał z nimi um, no ten, być w związku przez pewien czas. Poproś kogoś, żeby cię, żeby się z tobą związał, korzystając z bukiety od Piera. Tak, to już wiemy. Kiedy jesteś gotowy, by zadać wielkie pytanie, musisz dać im um, amulet syreny. Każdy wie, co to znaczy, kiedy dostanie, um, kiedy dasz komuś prezent jeden z tych e, amuletów. Chodzi pogłoska, że w burzowe dni duch starego marynarza pojawia się w Stardew Valley, nosząc właśnie taki amulet. Po ceremonii ślubnej partner wprowadzi się do ciebie. Pamiętaj, żeby dobrze go traktować. Nadal potrzebują prezentów, nawet po, po ślubie. Opłacone przez Piera. <laughs> Tak, to jeśli chcielibyśmy kogoś poślubić, to trzeba mu wręczyć ten naszyjnik, a ten naszyjnik dostajemy od tego gościa, co już widzieliśmy parę razy na plaży w trakcie bu- burzowej pory. Ale chyba, no chyba trzeba najpierw mieć tę relację, żeby dostać ten naszyjnik. A może nie, nieważne.
Dobra, w każdym razie książki poczytane, więc już to też jest z głowy. Zaraz sobie pojedziemy do kopalni, ale wezmę tego orzecha, bo mnie korci. <laughs> Dobra, i lecimy spam na pustynię. Tutaj też można w sumie pozbierać rzeczy. Widzę, dwa kaktusy już leżą. No ale przede wszystkim zrobimy ten to zadanie. Da się coś? O, da się jeszcze poczytać opis tego. Jego paszcza patrzy się na pustynne słońce. Nawet w śmierci pożąda smaku. Okej, okay, no to dostaniesz. Umieszczasz esencję w paszczy smoka. Dopiero wtedy dostrzegasz notkę ukrytą w oczodole. Udowodniłeś e, swoją wartość, dzieciaku. Sprawdź stos drewna obok swojego domu. Pan Ki. O. Fajnie. I to już obok domu, to łatwo, <laughs> łatwo trafić. Dobra, weźmy tego kokosa. Tutaj widzę trochę kaktusów ukrytych jest w niedostępnych miejscach, niestety. A, w sumie na pustyni to mogłem wziąć... Um, na pustyni mogłem wziąć bomby. No trudno, jakoś się poradzi z tym. Tak się zaktualizowało zadanie. Coś jest? Nie. Dobra, no to wchodzimy. Aby się udało przeżyć. Już złoto na starcie. Drewno to akurat niedużo ciekawego. O, już są mumie. O, ale mamy też od razu przejście niżej. O, jakieś mroczne buty. To jest lepsze, czy nie? cztery, cztery, a to cztery, dwa. Nie, to tylko na sprzedaż. O, o. Dobra, oj, nam tutaj zasłania. A nie, jednak można przejść. O, kolejne nasionka. No chodź, duchu.
O. Powoli pada. I co, zwiałeś? Ile ty masz życia? No. Już. O, to nie ma mumii, to można posiedzieć. O, dwa szmaragdy. Dobra, dobra, dobra. O, diamencik. Diament to też warto. Warto mieć. Dobra. Kop się szybciej. Mam nadzieję, że jak ulepszymy do poziomu irydowego nasz kilof, to tutaj te kamyki też będą na raz się kopały. Teraz to trochę długo się kopią. Ach, ta mumia z jednej i z drugiej strony. O, świetnie. Znowu mamy ducha, który będzie... A, jednak szybciej pokonany niż myślałem. Dobra. O, jakiś pierścionek. O, takiego nie mieliśmy jeszcze. Co to? Plus jeden do szczęścia. Nie wiem, czy to dużo. Coś mi się zdaje, że to niedużo. O, węgiel. No dobra, nie chcę iść do mumii. Może tutaj posiedzimy, zobaczymy, czy nam się pojawi. Chociaż e, chyba szczęście sprzyja znajdowaniu przejścia. Na chwilę włączę sobie ten pierścionek. Chyba szybciej się znajduje przejście, jak ma się większe szczęście właśnie. Ciebie nie chcę. Mam większe szczęście do latających robali chyba. Dobra. E, wszystko tu wykopiemy. Nie ma przejścia. No dobrze, mamy jeszcze więcej energii teraz. Hmm. Dobra, tutaj pokopię teraz. Nie chcę do tych mumii nadal. Nic się nie zmieniło. Dobra, znowu z tym.
Chociaż w sumie do kopalni to ten pierścień magnetyczny nie jest taki potrzebny. Mógłbym inne rzeczy tu nosić. O, nie zrobiłeś małych slime'ów. O, znowu jakieś buty. Buty Gina. O, a tutaj jest jeden defense i sześć immunity. Nie wiem, czym się różni. Może defense to jest przed obrażeniami ochrona, a immunity to jest ochrona przed, nie wiem, efektami na przykład, jakie nakładają przeciwnicy. O, dwa diamenciki. No i niestety trzeba się przekopywać. Aha. O, mamy od razu drabinkę w dół i mamy szmar- te szmaragdy, tak. Dobrze. Chciałem się poprawić, a jednak dobrze mówię. <laughs> Dobra, o, teraz dał slajmy. O, diamenty. Jeszcze jakaś koszula. A, koszuli to nie chcę. Nic ciekawego. O, jeszcze tajemnicza skrzynka. Nawet dwie. O, i mamy to. To, co, to ważne coś. Dobra, sapa schowamy. Trzy nawet. A myślałem, że dwa. Tutaj mieliśmy przejście tak. O! Się robi inwazja. No to w sumie możemy powalczyć. Bo z tymi to się ciężko nie walczy. A możemy zgarnąć trochę esencji. No chodź, chodź. Oj. Dobra. No. O. Bomba. O, no bombę też chcę. Dajcie mi. Drewno wywalimy. Okej, skończyło się. Co ty taki wytrzymały? O, i mamy jeszcze jedną bombę i mamy jeszcze tą przekąskę. Dobra, to wywalę to. Koszulka mi niepotrzebna.
Dobra, mamy dwa podwójne gluty. A, mogliście dać mi znowu jakiegoś irydu. O, i jest w końcu dziura. Ale mamy też akwamaryn. Tak, akwamaryn to też bym sobie wziął. No niech będzie, że wywalimy miedź. Miedź łatwo można zdobyć. Co tu jeszcze ciekawego? Złoto, o tu kropelka, to możemy ją wziąć sobie. No, padaj szybciej. Duże miejsce. O, mamy to do robienia majonezu. <laughs> Ale czy chcę tutaj zmieniać? Chyba niekoniecznie. Możemy pójść do zwykłej kopalni, tam nazbierać. Również. O, a tutaj mamy na przykład akwamarynu jeszcze. I kwarc. O, jest też dziura znowu. Padliśmy cztery poziomy. Jest rubin. A to rubin to zamiast czego wezmę? Zamiast kwarcu albo zamiast może tych alg? No, można zamiast alg. O, i znowu się potworki nam pojawiają. Znowu może bomby nam zostawiam. No, chodźcie, chodźcie. Bo te esencje to na pewno chyba zostawiają. Prawie zawsze. Bo nawet zawsze. Oj, mamy komentarze, się robi późno. Niedobrze. Dobra, wychodzimy stąd. Faktycznie trochę przedobrzyłem. Wracamy na autobus. Okej. Fajnie, że Pam w ogóle zawsze na nas czeka. <laughs> Nieważne, o której wracamy. No, znak mnie tutaj zatrzymał.
Na sprzedaż chyba nic nie mamy. Nie tutaj. O, jak dużo rzeczy weszło. Super. Nic. O, tu trochę. O, tu jeszcze więcej, to możemy to schować. To sobie schowamy od mm, pierścionek.